Witam na moim kanale osoby spod znaku ryb i zapraszam Was dzisiaj na czytanie na miesiąc wrzesień. Przygotowałam sobie dzisiaj kilka różnych talii kart, żeby nieco urozmaicić czytanie dla Was. I tak się zastanawiam, od której talii zacząć. Mam tutaj takie karty Oracle. Może zobaczmy, co będzie myślą przewodnią dla Was, drogie ryby, w nadchodzącym miesiącu. Okej, tutaj wypadły mi trzy karty dla Was. Spójrzcie sobie. Pierwsza karta, która się tutaj pokazała z tej talii, to karta mówiąca o osobie, która jest ofiarą, która ma taką mentalność ofiary, która wszystko zarzuca sobie, czuje się, że coś, co się wydarzyło, wyniknęło z jej winy. Druga karta <clears throat> dotyczy tego, że ktoś gra jakby bardzo bezpiecznie, ostrożnie, że drogie rybki, boicie się chyba jakiegoś ryzyka w życiu. Boicie się podjąć to ryzyko i troszeczkę zmienić wasze postępowanie, a jednocześnie zmienić waszą przyszłość. No i trzecia karta tutaj, no to pojawia się kochający mężczyzna. Czytanie oczywiście może dotyczyć również panów, wtedy ta karta symbolizowałaby kochającą kobietę, ale wiem, że słucha mnie więcej kobiet, To być może ta karta bardziej Was dotyczy, więc jest szansa na to, że w tym miesiącu, w miesiącu wrześniu, pojawi się na Waszej drodze jakiś mężczyzna, który wyjdzie do Was z uczuciami, tak? Na to, myślę, wiele z Was czeka i być może wiele z Was już pomyślało, że jakby po przejściach, które miałyście w życiu, że <laughs> zakochanie, czy nowy związek, czy nowe uczucie w Waszym wieku nie jest już możliwe, że być może myślałyście, że <laughs> do końca życia pozostaniecie już singielkami, to jednak jest szansa właśnie wkrótce, że na Waszej drodze pojawi się ktoś nowy i albo będzie to romans, albo będzie to szansa na coś poważniejszego. No to jak widać, na pewno miesiąc będzie dotyczył uczuć, ale zobaczmy, co na to powiedzą dzisiaj karty Tarota. Rycerz kielichów, czyli uczucia, jak widać. 7 buław, wieża. I ostatnia karta to rydwan, czyli karta takiego <laughs> przyspieszenia, tak? Wydarzeń i być może właśnie ta miłość, o której była mowa na początku, którą wskazały karty Oracle, pojawi się bardzo szybko i z zaskoczenia.
No i co tu dużo mówić, drogie rybki, ta karta Rycerz Kielichów, tak samo jak tamta poprzednia, zwiastuje Wam pojawienie się kogoś oraz możliwość romansu, zalążku uczucia. Jest szansa na to, że spotkacie kogoś, kto zawróci Wam w głowie albo Wy zawrócicie mu w głowie. Ta kolejna karta tarota, siódemka buław, może być sugestią, żebyście troszeczkę zawalczyły, zawalczyli o te uczucia, że może pojawić się na Waszej drodze jakaś konkurencja, że to, abyście z daną osobą mogli stworzyć związek, czy okazać sobie uczucia, czy żeby mieć szansę na coś wspólnego, będziecie, drogie ryby, musiały troszeczkę o to zawalczyć. Kolejna karta wieży to jest karta sugerująca, że coś musi upaść, żeby coś nowego musiało powstać. Czyli no nie będzie łatwo, tak? Coś może się diametralnie zakończyć. Być może będziecie musiały zadecydować o kategorycznym zakończeniu poprzedniej relacji, aby móc się otworzyć na tą nową, a być może jakieś niezbyt dobre wydarzenie, jakieś bolesne wydarzenie wpłynie na to, że jakieś okoliczności wpłyną na to, że poznacie tą nową osobę, że być może sytuacja nie będzie wyglądała kolorowo, natomiast macie szansę, aby narodziło się z tego coś nowego i coś wartościowego.
I karta ostatnia, karta Rydwan mówi tutaj przede wszystkim o przyspieszeniu, o czasie, że wydarzenia potoczą się bardzo szybko, tak, że nie będzie tutaj czasu na namysły, będziecie działać szybko, ktoś będzie działał szybko, wydarzenia będą toczyć się w przyspieszonym tempie. No muszę przyznać, że ten miesiąc dla Was <laughs> zapowiada się bardzo emocjonująco. Moja rada dla Was, drogie ryby, na ten miesiąc byłaby taka, żebyście odważyły się, dały sobie szansę, dali sobie szansę na nową miłość, żebyście otworzyli się na nowe rzeczy w Waszym życiu, żebyście nie żyły, nie żyli już przeszłością, bo ten etap musi się zakończyć, coś musi runąć. I w ten oto prosty sposób może pojawić się coś nowego, coś ekscytującego. I oby właśnie tak było. Życzę Wam dużo szczęścia w miłości w tym nadchodzącym miesiącu, a pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do polubienia mojego kanału i poproszę o komentarz, bo bardzo jestem <laughs> ciekawa, ilu z Was znalazło w tym czytaniu coś dla siebie, czy to właśnie Was dotyczyło moje czytanie.